Witam, dzisiaj pokażę najważniejsze rzeczy, które zostały dodane w wersji zero kropka trzydzieści cztery. Jest to aktualizacja z dziesiątego grudnia, wiem, że to było dawno. No i co, zapraszam do odcinka.
Dodali właśnie nowy samochód Bruckell Nine, którym właśnie teraz jedziemy. Jest to przedwojenny, gdzieś z tysiąc dziewięćset trzydziestego, jeżeli się nie mylę. Taki samochód. Y, ten model ma silnik V osiem. Dość fajnie brzmi, chyba jest to najlepiej brzmiący silnik w tej grze według mnie. I teraz jedziemy mm, na mapie West Coast U S A do nowej, do nowego miejsca, które zostało odświeżone w, właśnie w tej aktualizacji. Jest to gdzieś niedaleko toru. Ja jeszcze nie patrzyłem tego i wiem to z strony oficjalnej BeamNG Drive, z tego co tam było, co dodali w aktualizacji. Zaraz właśnie sobie zobaczymy. Jest to chyba taki tor, mm, taki jakby z ulicą żwirową, taką piachową, coś takiego, jeżeli się nie mylę, coś widziałem na zdjęciach. Właśnie zaraz zobaczymy, to już blisko jesteśmy. Stąd może lepiej słychać, jak fajnie ten silnik brzmi. I to jest właśnie chyba ta, to nowe miejsce. Będzie można się pobawić jakimiś samochodami, sobie pojeździć. A się chyba nam auto zablokowało.
I właśnie też w tej aktualizacji zmienili to, że się światła zapalają lepiej. Tak nie od razu, tylko jest taka płynna animacja jakby. No według mnie ten silnik brzmi bardzo dobrze. Jakby ktoś się zastanawiał, gdzie to jest, to pokażę na mapie. To jest ten tutaj teren, który został dodany. Zaktualizowany. Wcześniej chyba tego nie było. No jeszcze zobaczymy, przyjrzymy się dokładnie, jak to auto wygląda. Z tyłu ma taki bagażnik, który można otworzyć. Z przodu można też silnik. No i drzwi jeszcze. Wnętrze też jest ładnie zrobione. Możemy jeszcze zobaczyć inne wersje tego auta. Właśnie bardzo dużo ich dodali. dwadzieścia pięć konfiguracji jest domyślnie. Są wersje mm, takich dragsterów tutaj. Są też tutaj hot rody jakieś. I też takie zwykłe, mm, zwykłe auta, które są tak do codziennej jazdy. Tutaj właśnie zrespiłem kilka takich konfiguracji zwyczajnych jakby. Tu jest wersja sedan. Dalej mamy coupe. Takie mniejsze dla mniej osób, ale za to jest większy bagażnik, albo tak mi się przynajmniej wydaje, że jest większy. Dalej mamy wersję pick-up. Mamy jeszcze wersję taki kabriolet roadster. I na sam koniec mamy van.
Widać, że to jest ten sam samochód, tam się różnią lekko. Akurat ten samochód i ta mapa takie najbardziej zauważalne. Oprócz tego zostało naprawdę tam dużo błędów. I w sumie mm, dodali jeszcze tryb rajdu i zmienili całkowicie menu główne. I to właśnie są takie najważniejsze. Oprócz tego oczywiście naprawili dużo błędów. Jeżeli ktoś jest ciekawy, może wejść na stronę, link w opisie dam i sobie poczytać, co tam dokładnie naprawili, zmienili, bo jest tego bardzo dużo. No więc zapraszam na następne odcinki i żegnam.